Dzisiaj kontynuujemy temat Japonii i wyspy Shikoku. Dowiecie się, jak za darmo podróżować po wyspie, gdzie nocować, jak wygląda szlak i co dobrego można zjeść na obiad. Zapraszam. Dzień dobry, nazywam się Bogusław Hynek, a to jest cykl Za Horyzont Domu. Podcasty powstałe z myślą o tych, którzy chcą podróżować i poznawać świat, a także szukają nowych wyzwań i inspiracji. Wysłuchasz tutaj rozmów z podróżnikami, zobaczysz reportaże z wypraw, a od czasu do czasu także odcinek solowy, w którym przybliżę jakąś własną historię. Zapraszam także na dwa festiwale, które organizuję w Tarnowie. Górnolotni to już w styczniu i Dalekosiężni tuż przed wakacjami w czerwcu. Jeżeli interesują Cię podejmowane tutaj tematy, to kliknij subskrypcję na YouTubie. Zachęcam także do śledzenia bloga i fanpage'a Za Horyzont Domu. Przed każdą wędrówką zawsze staram się dobrze przygotować, zarówno kondycyjnie, jak i merytorycznie. Zebrać jak najwięcej informacji o miejscu, w które się udaję, załadować dokładne mapy i zakupić dostępne przewodniki. Ten właśnie sprowadziłem z Japonii, jest w języku angielskim i zawiera wiele przydatnych informacji, jak na przykład rozlokowanie świątyń, których szlakiem podróżowałem, odległości między nimi, sklepiki, toalety i co ważne, miejsca noclegowe, jak na przykład rest chaty. Każdy taki schron ma przypisaną nazwę i swój numer. Znalazłem na jednej ze stron poświęconych Shikoku Henro listę wszystkich tych chat z opisami i zdjęciami, i co bardzo pomogło mi w podejmowaniu decyzji o noclegu. Kilka razy spałem także na terenie kompleksu świątyni. Nie wszędzie jest to możliwe, ale kilka razy się udało. Wiąże się to z pozyskaniem zgody przez mnicha buddyjskiego przeora i złożeniem jakiegoś datku, choć też nie zawsze było to konieczne.
Przełom lipca i sierpnia to chyba najgorszy okres, jaki można sobie wybrać na wędrówkę, ale niestety tylko w tym czasie mogłem pozwolić sobie na tak długi urlop. Klimat równikowy, zwłaszcza latem, jest bardzo uciążliwy. Dominują upały, duża wilgotność i monsuny. Przez pierwsze 2 tygodnie lało każdego dnia i parasolka była moim nieodzownym elementem wyposażenia. Do tego trzeba też kontrolować organizm, żeby się nie odwodnić. Na szczęście automatów tutaj jest pod dostatkiem. Zrobię też o tym dodatkowy odcinek. Ulewy w terenie górskim przysparzały szczególnych trudności, bo nawierzchnia stawała się śliska i błotnista, a świątynie niestety znajdowały się nie gdzie indziej jak na ich wierzchołkach. A muszę Wam powiedzieć, że krajobraz Japonii to w 90% góry i wyżyny, z czego 10% to góry wysokie. I właśnie takie schrony czy też chatki ratowały czasem życie. Oczywiście w ich okolicy zawsze znajdowała się czyściutka toaleta z dostępem do wody. Miałem także ze sobą mały namiocik, ale sami rozumiecie, że rozkładanie go podczas deszczu na pewno nie należałoby do najprzyjemniejszych rzeczy. W górach, wiadomo, jest też chłodniej, a ja zrezygnowałem ze śpiwora na rzecz jedwabnej wkładki i folii NRC, co w zupełności wystarczyło. Przez pierwsze tygodnie nie spotykałem na swej drodze piechurów, ale zauważyłem, że wielu pielgrzymów porusza się samochodami, kolejno odwiedzając świątynie i kolekcjonując wpisy i pieczątki. Zajeżdżają sobie autkiem na parking, wkładają biały strój, kapelusz i dzwoniąc dzwonkami przy drewnianej lasce manifestują swoje wejście na kompleks świątynny. Podsunęło mi to pewien pomysł, aby skorzystać z okazji podwózki i wypytać co nieco Japończyków o tutejsze zwyczaje. Na tasie miałem takie 3 miejsca, gdzie odległości między świątyniami wynosiły 40, 50 i 70 kilometrów. Pieszo zajęłoby mi to pewnie z tydzień, a wolałem ten czas przeznaczyć na zwiedzanie innych miejsc jak Hiroshimy, Kobe, Kioto i Tokio, o czym będą też inne odcinki. Przed wyjazdem jeszcze w Polsce zakupiłem taką kartę internetową, 3 GB za jakieś 120 zł i mogłem korzystać z aplikacji Google Translator, bo niestety w języku angielskim raczej nie sposób się było porozumieć. Wpisywałem sobie taką formułkę, że jestem pielgrzymem z Polski, że dystans do kolejnej świątyni jest duży, a ja mam ograniczony czas i czy nie mógłbym skorzystać z okazji i zabrać się z nimi do następnego punktu. Tłumacz tłumaczył, a sami Japończycy byli bardzo pomocni.
A już dla pielgrzymów to chyba nawet niemal obowiązek, więc bez żadnego problemu mnie przygarniali. Ciekawi zapewne też tego, co Europejczyk robi w ich stronach. Tłumacz Google'a dobrze spełniał swą funkcję i czas w samochodzie mijał miło na pogawędce. Miałem oczywiście ze sobą też drobne prezenciki z Polski, więc obdarowywałem swoich dobroczyńców, a byli to Seiko i Takashi oraz Mishijo i Satoshi. Dwie pary, które wzięły mnie na stopa. Nawet jedna para zaprosiła mnie na obiad i mogłem wreszcie spróbować udon, czyli lokalny przysmak. Zobaczcie to w filmie. A wracając do form podróżowania po Shikoku, to rzeczywiście spotkałem się z ich wieloma formami. Pielgrzymi podróżują zarówno samochodami, motocyklami, rowerami, a nawet zorganizowane grupy podróżują autokarami. Patent z autostopem jest niewątpliwie dobry, bo można sprawnie, szybko, no i przede wszystkim za darmo przemieszczać się od świątyni do świątyni. Ale dla tych, którzy chcą poznawać świat z prędkością 6 km na godzinę, zdecydowanie polecam własne nogi. I właśnie takich prawdziwych henro podróżujących pieszo także zacząłem już spotykać na tym szlaku. Pamiętam, jednym z nich był Kenji Nita, 67-letni artysta malarz. Miał zamiar przejść Shikoku w 3 miesiące. Pamiętam, opowiadał mi o swoich młodzieńczych latach, jak to po Europie jeździł takim Volkswagenem ogórkiem, o muzyce lat 70. Rozmawialiśmy też o sztuce. Nigdzie mu się nie śpieszyło, był radosny, uśmiechnięty. I co zauważyłem, miał też zdecydowanie mniejszy plecak niż mój, ale on wybierał bardziej cywilizowane miejsca jak hostele czy guest house'y, a ja na ogół spałem na łonie natury i czasem właśnie ta natura była mi przeciwna, bo i gryzły komary, i raz mi ukąsiła pszczoła, i pamiętam dudniące cykady, które nie dawały spać. No i wspaniały wynalazek moskitiery, tyle że no, trzeba wziąć pod uwagę to, aby w ułamku sekundy się znaleźć za jej ścianą, a i tak komary będą wewnątrz. Na Shikoku są też milusie pajączki, jadowite mrówki, ale to już zobaczycie w filmie.
Po kilku dniach wędrówki asfaltową drogą wkroczyłem w teren górski. Na początku piękny zapach lasu oszałamiał, ale szybko zrobiło się duszno i wilgotno jak w dżungli.
Kurczę, czy 20. świątynia musi być na czubku góry? Właśnie się wczołguję, ale to nie koniec, bo po przejściu przez 20. świątynię trzeba zejść do doliny i potem jest 21. Zgadnijcie gdzie? Też na czubku góry. Także nie lada uciechy, zwłaszcza w tym upiornie gorącym klimacie, gdzie pot się leje po prostu ciurkiem po całym ciele.
Ale przynajmniej można usiąść w takim miejscu. O kurde. I popodziwiać widoki.
Po 1200-metrowym podejściu osiągnąłem w końcu 12. świątynię. Potem rozpadało się na dobre, a zejście zapowiadało się dość karkołomnie. W jednej ręce parasolka, a w drugiej kijek, ale jakoś się zsuwałem. Nieoczekiwanie pojawiła się chatka pielgrzyma, więc skorzystałem z gościnności. Poinformował mnie o tym znaczek Henro na przesuwnych drzwiach. Siła deszczu jest różna. Raz pada słabiej, raz tak intensywnie, że nie dało się iść. Z noclegiem w takich warunkach też nie jest łatwo. Szukałem miejsc oznaczonych na mapie symbolem Rest Hut. Zwykle są to miejsca zadaszone ze źródłem wody i przestronną toaletą, w której można się odświeżyć. Każdy dzień przynosił nowe doświadczenia i przygody. Przyznam, że czułem się trochę dziwnie, rozbijając namiot nad oceanem tuż obok tabliczki Tsunami Area. Do tego była burza w nocy, więc modliłem się, aby przeszła bokiem. A rano pełen wigoru ruszyłem pod górę, kierując się GPS trackiem. No i zaczęło się przedzieranie. Szkoda, że nie miałem maczety. Setki zerwanych pajęczyn. Droga, która nie istnieje. Istny Blair Witch Project. Po godzinie udało mi się uwolnić z objęć lian i szczęśliwie wkroczyłem na właściwą ścieżkę. A żar lał się taki, jakbym wsadził głowę do piekarnika. No i rzesze komarów, szerszeni, pająków, zdecydowanie większych jak nasze rodzime, ale i pięknych motyli. Po drodze las bambusowy i pola ryżowe. Na swojej drodze spotkałem niewielu Henro podróżujących pieszo. Kiedy jednak już idziesz z plecakiem, to ciągle jesteś czymś obdarowywany. To w końcu zasługa tego, że idziesz razem ze świętym mnichem Kikajem, ale i dowód wyjątkowej gościnności mieszkańców wyspy. Byłem tym mile zaskoczony. Często dostawałem owoce, napoje, ciastka.
Nawet kiedyś dwa jajka na twardo. Każdego dnia na mojej drodze pojawiały się takie dobre dusze. Na przykład Seiko i Takashi oraz Michijo i Satoshi. Dwie pary, które wzięły mnie na stopa. To była świetna okazja, aby wypytać ich trochę o tutejsze zwyczaje. Zostałem zaproszony na obiad. Mogłem wreszcie spróbować udon, lokalny przysmak. Jest to coś w rodzaju rosołu z bardzo grubym makaronem, licznymi dodatkami i zapiekanym tofu. Poradziłem sobie dzielnie pałeczkami, przy tym siorbiąc jak należy. To wyraz uznania dla wyjątkowego smaku potrawy.
Jeszcze postscriptum. Przypomniała mi się taka pewna historia z mnichem widmo. Pewnego dnia, wędrując właśnie w deszczu, zacząłem powoli rozglądać się za jakimś schronem i zobaczyłem mnicha medytującego w swoim niewielkim namiociku pod takim dużym zadaszeniem. Zszedłem do niego i zapytałem, oczywiście korzystając z tłumacza, czy mogę rozbić się obok. Kiwnął głową potakująco i wskazał dłonią miejsce, oczywiście nie przerywając swoich modlitw. Rozbiłem namiocik i ruszyłem do sklepu po zakupy. Przed odejściem jeszcze zapytałem go, czy może czegoś nie potrzebuje, ale również nie przerywając modlitwy zaprzeczył skinieniem. No i tak po drodze się zastanawiałem, że to kurczę fajna okazja, żeby wypytać co nieco tego mnicha. I już tak konstruowałem sobie w głowie pewne pytania do mojego towarzysza, ale kiedy wróciłem, nie zastałem ani mnicha, ani śladu po jego namiocie. Stało tylko moje schronienie, a zaznaczam, że cały czas lało jak z cebra. No i tak trochę się dziwnie z tym poczułem i zacząłem się zastanawiać, czy to kurczę jakaś zjawa, a może mnich potrzebował jednak samotności, a nie towarzystwa Europejczyka. No i zniknął. I tak oto krótka historia na koniec. Jeszcze chciałem wspomnieć o komarach i japońskim zapaleniu mózgu, wirusie, którego prądki przenoszą właśnie te owady. Japońskie zapalenie mózgu to stosunkowo niegroźna choroba wirusowa. Występuje przede wszystkim na Dalekim Wschodzie, gdzie każdego roku notuje się jakieś, nie wiem, 40 tysięcy zachorowań. W dużej mierze są to bezobjawowe zapalenia, ale u kilku procent są też cięższe, bardziej przewlekłe przejścia tej choroby, nawet czasem śmiertelne. Największe ryzyko zarażenia występuje na prowincji i w miejscach odludnych, dlatego zachęcam, by przed wizytą w tych rejonach zaszczepić się właśnie na to japońskie zapalenie mózgu. I to wszystko w tym odcinku. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek o Japonii i Shikoku. Dziękuję za uwagę.